Słuchajcie ekipa, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Życie Ekipy.
Hejo!
I słuchajcie, dzisiaj, jako że ostatnio trochę zepsuliśmy sprzętu przy ostatnim odcinku, to czas
Luwa.
Co?
zrobić na odcinek skupowania, więc coś, co w miarę lubicie. Ale słuchajcie, przygotowaliśmy dzisiaj challenge dla was taki, tak.
Ej, Szymek, Szymek, bo ja ostatnio znalazłem glony w naszym fortepianie.
No to trzeba to wszystko wyczyścić i kupić nowe rzeczy, ale słuchajcie, dzisiaj będziemy grali w taką
O.
No jak to zrobi?
grę, że ja wam kupię wszystko, za co odgadniecie cenę. Czyli jeśli odgadniecie tego cenę, to ja wam to kupię.
O!
Ha!
Więc słuchajcie, mamy do wyboru 6 różnych sklepów. Zaraz będziecie losować w tym naszym tutaj, można powiedzieć, kole fortuny, co takiego nam wypadnie.
O.
I mamy tu możliwości Media Express, mamy możliwości salon samochodowy i to jest najgrubsza chyba rzecz. Możecie wygrać w tym odcinku samochód.
Ja chcę auto.
Zobaczymy, czy się uda.
O!
Stacja benzynowa, więc tutaj no już chyba taka najbiedniejsza z tych wszystkich rzeczy.
O!
Jest Biedronka. Mamy także Gucci, uwaga, które jest otwarte właśnie.
Uuu.
To jest jedyny sklep, który na razie jest otwarty w naszej galerii handlowej.
Uuu.
I jest także, słuchajcie, Ikea.
No.
Jedna rzecz na pewno nie będzie wylosowana. I czy w takim razie ktoś chce pierwszy podejść do tego i losować?
No i jak się tak
No i
Dobra, losujcie po kolei, ale słuchajcie, zanim to, słuchajcie,
wyrywa.
O.
oczywiście zostawcie łapkę w górę, dlatego że jedna łapka w górę to jest $1 na serwerze, więc koniecznie
Jedna subskrypcja!
I tak.
zostawcie i także jedna subskrypcja też jest $1, więc zostawcie koniecznie, no i zapraszam was na ten odcinek. Dobra, więc w takim razie, Noirak, ty będziesz pierwszy.
No. To chyba ja.
Leć pierwszy.
No dobra.
Ja muszę, słuchajcie.
Że dosięgnie?
Klikaj przycisk, zobaczymy i na razie nie mów, co wylosowałeś.
Ej, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. No i jak musisz to ustawić, żebym ja dostał Gucci.
Okej. Odsuń się na razie, nie mów nikomu, co wylosowałeś.
Dobra.
Dobra, w takim razie Yoshi, teraz ty.
Ja?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Twoja kolej, no.
Dobra.
Zobaczymy. Okej, nie mów nikomu, co wylosowałeś i lecimy teraz, może Miko, teraz ty, chyba że dziewczyny wy chcecie, bo zostało coraz mniej rzeczy.
Teraz ja.
Dobra, Miko, dawaj. To Maja na końcu zobaczymy jeszcze dwie rzeczy. Okej, ja już wiem, co wylosował właśnie Miko, zdążyłem zapamiętać.
Neuracht, Neuracht.
Mhm.
Neuracht.
Okej, i ostatnia rzecz, zobaczmy. Ja wam powiem, co zostało na samym końcu, czego na pewno nie będzie.
Neuracht.
Na pewno nie będzie stacji benzynowej, czyli to oznacza... Oho, czyli
No szkoda.
Wiesz co ma?
najgorsza rzecz w sumie została tutaj. Dobra, w takim razie, zacznijmy się chwalić od początku. Albo od końca, dobra, czyli Maja ostatnia wylosowałaś. Co wylosowałaś takiego ty? Gdzie będziesz robić zakupy?
Wylosowałam Ikea.
Dobra, Ikea zakupa, dobra, to co będzie rybka w takim razie?
Wiesz, co się trafiło? A ja tam pracuję w Media Express.
Pokaż. To jest Media Express? Ona o nie,
O
Tam znam
ona będzie znała wszystkie
ja.
wszystkie ceny.
ceny! O nie! O
Nie.
Najgorzej.
nie, ale może teraz zmniejszyli wszystkie ceny w Media
No
Bo
Express.
może,
oni
Ale
może.
Może tak.
cudownie.
włączają niskie ceny.
Dokładnie, no słuchajcie, to teraz w takim razie Miko, co ty masz takiego?
Gucci, on ma...
Co? On wylosował Gucci!
Ma Gucci,
Tak?
O nie, on może mieć też
a.
To...
duże rzeczy strasznie. Nie wiem, czy nam starczy tyle pieniędzy, słuchajcie, mam 70 tysięcy tego w portfelu. O nie, dobra, w takim razie, co ty teraz wylosowałeś, Yoshi?
No.
Stary, stary, stary.
Czy to jest salon samochodowy? O nie!
Brum, brum, brum.
Yoshi ma szansę na samochód!
<laughs> O nie.
O nie, i dobra, czyli to znaczy w takim razie, że Biedronkę ma Noirak, tak?
No.
Ale to także dobre rzeczy możesz mieć. Dobra, to w takim razie
Ale samochodu tam nie będę miał.
Przewiozę się z tobą, Neuracht.
najbliżej mamy chyba do Media Express, więc w takim razie Rybka, ruszamy w takim razie do ciebie i idziemy w takim razie kupować.
Jedziemy.
To jadę swoim samochodem, niech ktoś pojedzie tym drugim z tyłu, niech jedzie i widzimy się w takim razie zaraz pod Media Express. Dobra, jedziemy w takim razie, jesteśmy pod...
Uuu, dobra.
O, już jesteśmy.
O.
Dobra, standardowe miejsce tutaj.
Wow, uważaj, jak ty jeździsz.
Wow.
Okej.
Pan Kurczak!
I dobra, w takim razie zobaczmy teraz. Pamiętajcie, macie do wyboru trzy rzeczy i za każdym razem macie szansę trafić. I może też zrobimy tak samo było zresztą u Friza, więc taki odcinek już się pojawił u Friza, ale nie tylko u niego, ale macie także możliwość pomylić się o jakiś procent.
No.
Ja na początku zobaczę, jaką rzecz chcecie wybrać, a potem po
O.
O, cześć szef.
prostu wybierzemy. <laughs> Szef tam ciągle leży.
No dobra.
Dobra, Rybka, myślę, że to nie będzie dla ciebie jakiś problem, ale wybierz sobie w takim razie, jakie rzeczy chcesz stąd zabrać. Sporo rzeczy jest do wyboru.
Może jakiś nowy MacBook.
Patrz.
Albo może kupisz coś dla wszystkich, czyli maszynę tutaj taką arcade'ową do grania.
Lodówka jest. Może niech sama wybierze, co ona chce tutaj
O.
No dobra, no już.
zabrać.
Albo nie mamy mikrofalówki chyba.
Mamy, mamy.
Dokładnie, rybka, dawaj, dawaj.
Ostatnio
Mamy?
O dobra, ja
musiałem kupić
A.
tutaj, ja już mam myślę nad tą wanną.
mikrofalówkę.
Dobra, to masz
Ale to jest zwykła wanna.
To jest super wanna.
szansę pomylić się o 5%, ponieważ ona jest droga. W takim razie powiedz jakąś kwotę, ja tutaj widzę mniej więcej. Dawaj, dawaj.
Jak dobrze pamiętam, kosztowała chyba 4,5, 4, dobra, ustalmy 4, 4325.
I słuchaj, kosztowała 4400, ale jest przecena 15%, przez co nie kosztuje już tyle. Widzisz?
Ej, ale
Uuu.
No,
Oj.
<laughs> wanna!
jest niestety przecena, rybka. No, musiałaś dawno pracować już. Więc kosztuje teraz 3740, więc pomyliła się aż za daleko, słuchaj.
Uuu.
Uhu.
Dużo, dużo.
Ta wanna jest więcej warta.
No nie, słuchaj, no widzisz, widzisz, widzisz.
Bym kogoś nowego zatrudnili.
Dobra, ale masz jeszcze dwie rzeczy do wskazania, rybka, więc koniecznie wybieraj tutaj.
O dobra, ja chcę być vlogerką.
Chcesz kamerkę?
Ja bym chciała tą kamerę.
Dobra. W takim razie obstawiaj.
To myślę, że taka kamera to mogłaby 3200 kosztować.
I...
Tyle bym obstawiła.
Okej. 3200 to twoja ostateczna, tak?
Tak.
Dobra, to masz szczęście, bo się trafiło tak, że kosztuje 3199, więc...
Proszę. No, no.
O, więc kamera jest w takim razie twoja.
Uuu.
Ja tutaj muszę sobie już odstawić 3000, ja cię kręcę i... 3000, dobra, zapłacę.
Ile pieniędzy.
Zapłacę po prostu 3200, ale niech będzie ten. Dobra, i ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, rybka. O.
Może taki ładny Polaroid.
Grzejnik do pokoju.
Taki ładny jest.
No nie wiem, możesz go sobie wybrać oczywiście. Tutaj możesz się pomylić aż o 10%, więc tutaj masz dużo w miarę do pomyłki.
Uuu.
No to chyba wezmę taki ładny mały.
No i ile może taki Polaroid kosztować? Co tam w ogóle Yoshi? Czy ty... Ej, czy Yoshi, nie odjeżdżaj nam!
Yoshi ucieka! Yoshi
Ja, on tam
Nie,
ucieka!
ucieka.
Halo, Yoshi!
spokojnie, ja tylko auto parkuję, żeby jechać szybko do
Dobra.
Aha.
innego sklepu.
Czy ty okradasz mój sklep?
Nie, gdzie tam?
Dobra, ale chodź rybka wybrać tutaj oczywiście.
Halo? Idę, idę.
No.
Myślę, że tak kosztowałby 370 zł.
Uuu, no trochę przekroczyłaś,
Ile?
Co?
ponieważ on kosztuje tylko 120.
Co?
Uuu, to
No,
Co?
sporo.
A nie.
niestety tylko jedną kamerę będziesz miała w takim razie, więc ty sobie już ją zabierz, ja tutaj rzucę twojemu szefowi oczywiście. No i to tyle, rybka, ale przynajmniej ci się
On może ci
Ale to mi
udało.
zapakuje.
daj, to mi daj.
A to ty w sumie tutaj pracujesz, więc ty oczywiście tutaj to wrzuć do
<laughs> Ja tutaj.
Sobie nabij.
kasy i tak dalej. Tylko nie oszukuj tutaj szefa oczywiście.
O, dobrze.
No dobra, ale w takim razie czas na kolejną rzecz i tak się zastanawiam, co mamy najbliżej.
Właśnie.
Ale salon samochodów jest najbliżej, ale nie, to jeszcze na początku skoczmy w takim razie do Biedronki, słuchajcie. Zobaczmy w takim razie, co takiego znajdziemy w Biedronce.
O.
Dawajcie, dawajcie, wchodźcie, wchodźcie.
Okej, no w takim razie teraz twoja kolej, więc wbijmy do Biedry i zobaczmy w takim razie.
Mogę taki wózek.
Nie no, on jest na sprzedaż, stary, chyba. Nie sprzedają takiego.
No w sumie przydałby się.
Chodź, chodź, musisz zabrać rzeczy, które da się kupić, stary.
Jak? Przyda, no.
Kup mi misia, kup mi misia.
Ale przecież ty masz...
Zobacz w takim razie, co ci się tutaj podoba, stary.
Stary, kup, kup, kup coś takiego na napoje może, da się to kupić?
Coś różowego, ziom.
Ej, czekaj, bo to jest przecież... Tutaj stoi taki wózek. Ja chcę taki wózek.
Tak nie, ale to jest, stary, do kupienia, nie znaczy do kupowania tylko, nie można takiego kupować.
A tak, ej, no i może dla nas wszystkich tutaj z napojami tutaj taką maszynę.
Ale nie, bo tutaj są ceny podane, nie wolno tutaj. Chodźcie, takie rzeczy, które tutaj nie ma różnych.
Ej.
Chodźcie, tutaj są, o, lodówki nawet tutaj mają i tak dalej.
Aj. O, to ja chcę na pewno plecak.
No dobra, który ci się kolor podoba tutaj?
Taki żółty.
To tutaj żółty jest. O, dobra, w takim razie, ile obstawiasz?
Ten ostatni.
Możesz się pomylić o 10%.
O. Obstawiam, że taki plecak może kosztować...
Mhm.
No tak wyrobiony jest trochę to z 50.
Z 50?
No.
Kurczę, muszę robić 10%.
Nie no, ale jak wyrobiony, stary, jak to nowe są rzeczy.
No zobacz, jaki jest... No mówię, że zrobiony tak ładnie ten.
No tak,
Aha.
Dlatego 50 dolarów.
stary, ale... No nie no, stary, ale niestety źle obstawiłeś, ponieważ jest wyprzedaż, bo już szkoła się stary ten i kosztuje 40, ale to się nie mieści, stary, w 10%.
Jak to? O,
No.
to ja chciałem plecak, bo nie mam
Biedny.
No
plecaka.
O nie.
widzisz, ale już są wyprzedaże, stary, bo szkolne
O,
To możesz inny plecak.
rzeczy już się wyprzedały wszystkie.
Noirak, pożyczę ci mój różowy.
o, dziękuję.
Spokojnie, dobra, to jeszcze dwie rzeczy możesz obstawić, stary.
Dobra. Ubranka.
Ubranko jakieś?
Tutaj bym wziął taki wieszak z tymi butami i z tymi ubrankami.
Cały ten wieszaczek chcesz, tak? Całe te wszystkie ubrania na tym?
No.
Mieliśmy jedną rzecz wybierać, no ale niech będzie, dobra.
No. Ale przecież to jest jako jedna rzecz.
Nie no, stary, jedna rzecz to jest tylko i wyłącznie kurteczka albo sukienka i tak dalej.
No nie wiem, no, ja bym mu dał coś takiego.
Tak, spróbujemy? Może jeśli obstawisz dobrze, faktycznie, ale ty się możesz pomylić tylko o 5%. Więc w takim razie dawaj.
O. Tutaj buty też z 15.
No jeszcze pamiętaj o tym stojaku, no. Dawaj, dawaj.
To jak pewnie też z 20. Dobra. Strzelam, że 135.
Uwaga, uwaga, muszę obliczyć, czy to się mieści w tych 5%.
No, dobra.
A, no to nie jest 5%, ale dobra, ja ci mogę w takim razie to zaliczyć.
A ile procent?
No bo to jest mniej więcej, no jest 140, ale... Nie, nie, to się mieści, mieści się jak 140, dobrze.
Mieści się.
Mieści się, dobra, faktycznie, ja nie umiem liczyć w takim razie.
No.
To możesz sobie w takim razie zabrać ten cały.
Dobra. To bierzemy i...
Dobra, i ostatnia rzecz.
Ja chcę tą krówkę.
Wybierz sobie coś. Tą krówkę. To obstawiaj w takim razie, ile ona może?
Dobra. 10.
30 bym dał prędzej.
Ile?
Krówka stary z Minecrafta bezpośrednio?
Ile?
Jako figurka?
Ile? Ile? Ile myślisz,
Ja
Możesz się
Yoshi?
myślę 30.
pomylić.
No też coś takiego, ja
To?
Pamiętaj, że to jest...
myślę, dużo kupowałem.
No, to jest limitowe.
Ile? 30. A,
Oj,
Próbuj
dobra.
zastanów się.
25.
27.
Daję ci, stary, aż 20... 15% ci aż daję, bo to jest w miarę tania rzecz.
Dobra.
Więc 27, tak?
To 27 taka krówka.
Kosztuje 25, czyli możesz ją oczywiście zabrać tutaj.
O!
Jest! Ale
O.
Mówiłem!
super!
Dobra, więc ja zaraz przechodzę oczywiście tutaj do płatności i widzimy się już w kolejnym sklepie.
Krówka! A.
To pojedziemy może dalej w tę stronę i pojedziemy tym razem do Ikei. Więc jedziemy
Okej.
O.
kolejną stronę, ja tutaj zapłacę w takim razie i lecimy teraz ten.
Dobra, hop, o. Tutaj.
Dobra, w takim razie Maja, gdzie wy tam jesteście?
Uuu, Ikea, patrzcie jaka duża.
<laughs> O, jedziecie dopiero.
Uuu.
<laughs> Szybko, Yoshi!
Słuchajcie, już raz w Ikei robiliśmy coś podobnego.
Heja!
Zobaczymy, czy tym razem nam się to uda.
O.
Dawaj tutaj, Maja.
Ale tu pachnie nowością.
Może coś ci brakuje w pokoju jeszcze. No, tak jak meble. <laughs> Dobra, zobaczmy w takim razie. Maja, wybierz tutaj, rozejrzyj się.
Ja, ale tutaj masz dużo rzeczy.
Ale ty dużo rzeczy.
A może coś do ogrodu, co?
Tylko też nie za długo, żebyśmy mogli zdążyć do wszystkich sklepów jeszcze dzisiejszego dnia.
Jeszcze Gucci, Gucci.
Po co? Mi się podoba to.
Ten kwiatek?
<laughs> Jest
To?
Dobra, to jest jako
piękny.
No dobra.
że to jest ochrona środowiska, to daję ci tutaj, że możesz się pomylić nawet 20%.
Uuu.
O, tu jesteście.
No, więc...
Nigdy nie uczyli mnie rodzice, ile kosztują kwiatki w Ikei. To znaczy drzewka w sumie.
<laughs> No, dawaj. Możesz zgadywać.
Ja daję 39.
No, coś koło 50 myślę.
20%. Dobra, jest twoje, tak, jest chyba
39.
O!
Ale
twoje. Z
A.
sztos!
tego co widzę, to tak. Jak 46 kosztuje, to się załapałaś. Dobra, więc w takim razie kwiatek jest oczywiście twój i lecimy z kolejnymi rzeczami.
Ale super, mamy drzewo.
O!
Czy coś jeszcze... Ale to pewnie w jej domku będzie, <laughs> pewnie sobie zostawi swój pokój.
Nie dam wam!
Ej!
No nie no. Dobra, wybieraj sobie kolejną rzecz.
Bo napuszczę Pinki, żeby ci obgryzła.
Jeszcze dwie rzeczy.
O, co tam było? O!
To dobra, to ile myślisz, że może to kosztować? I daję tutaj, że jako, że to jest trochę, powiem ci, że to jest trochę drogie, więc
To jest korona.
Trochę drogie?
daję ci 10%, no.
Trochę?
Mhm.
Ty...
Bo to nie do końca jest prawdziwa korona, ale...
Nie taka jak masz Szymek.
Ziom, ale
O.
No.
prawdziwa jest droga, nieprawdziwa to tak ten, a taka trochę prawdziwa to ja nie wiem.
No to tak
No nie wiem, no.
Ziom.
połowa tego.
Od rana mam w głowie 200. Nie wiem czemu, ale 200. Bo 200 to fajne ten.
200? Ile powiedziałem?
O.
10%, tak?
No.
To mieścisz się, dlatego że to kosztuje 190, więc się mieści w
O!
<laughs>
O?
10%.
A ile
Nice.
OMG.
normalna korona kosztuje?
No nie wiem, ja kupowałem moją za 2000, ale moja jest z Gucci, stary.
No,
Z Grucci?
Piąte.
stary, bo ona ma w środku, no możemy iść do kolejnej rzeczy jeszcze.
Aha, na pewno.
Dobrze.
Dobra, wybierz kolejną rzecz.
Dobrze.
Kurczę, ale patrz, ona już dwie rzeczy trafiła.
O.
Maja, mam dla ciebie coś fajnego tutaj. Patrz.
Bienica.
O, jest tu strzelania z łuku. Ale super.
No. A po lewej.
Fajne, fajne, fajne do strzelania z łuku.
Ale <laughs> dobrze.
Dawaj. Może to obstaw właśnie, no. Masz tutaj, jako że to jest fajna rzecz, to, ale masz i tak 10% do trafienia.
Yoshi, pomóż mi. Ty to chciałeś.
Ja bym za to dał 70.
Oj, nie wiem. Zobacz, bo to jest lite drewno, wiesz?
95.
95?
O nie.
Oj, słuchajcie, no.
Jaki fajny pająk!
Jednak to nie jest lite drewno, to jest po prostu jakaś płyta beznadziejna
Plastik.
Ale ładna
Jak to?
i
Musi być lite
płyta.
plastikowa.
drewno.
No wydaje ci się, stary, ale
Ładna.
Przecież puknij w to, spraw.
to kosztuje tylko, stary, 32.
Jak to?
No widzisz, to jest jednak takie, bo to jest nie dość, że na wyprzedaży i tak dalej.
Ziom Neuracht to dotknął, teraz jest droższy.
Nie, ale nadal to kosztuje tak tanio, więc nawet jako, że Neuracht dotąd to jest nawet tańsze.
Ja chcę tego krabika. Muszę kiedyś tu przyjechać.
Dobra, no to w takim razie dwie rzeczy już dostałaś, ja w takim razie za to zapłacę.
Ej!
Dobra.
No i lecimy teraz może do Gucci, co wy
Gucci,
Tak.
powiecie na to?
Gucci!
No.
Czas zobaczyć w końcu galerię handlową, tam się jeszcze nie wszystko otworzyło?
Grucci?
Aha, trzeba zapłacić przede wszystkim, to idę zapłacić i lecimy.
Zapłać.
Okej, w takim razie jesteśmy przed naszą galerią, która niedługo będzie całkowicie otwarta, ale aktualnie, słuchajcie, jest już
No.
Wow.
otworzona na przykład tutaj Gucci,
Ja,
Ale ładne.
która już w
Gucci,
Grucci.
środku jest.
Idziemy tam.
Gucci!
Mamy tutaj jeszcze jakiegoś Dropa, Q, H&Q, Kevin Clay, McGeet i tak dalej.
Calvin Clay.
No ale jest Gucci właśnie.
No.
I zobaczmy w takim razie.
O!
Akurat ja tutaj nie będę podawał cen, bo mamy tutaj specjalistę, który także poda tutaj oczywiście, czy jest z
Gucci, Gucci!
Nawet,
nami Yoshi.
O, pewnie, że tak.
zobaczcie, ma nawet na głowie takie.
Nawet ma czapkę, pokaż, pokaż czapkę.
No mam, pewnie, że mam
Pokaż czapkę.
O, widzicie?
czapkę.
I to jest nawet tutaj ta czapka, tutaj ją widzicie, więc możesz
Ja.
No.
taką samą dostać.
Uuu.
No dobra, w takim razie, słuchaj Miko, masz trzy szanse oczywiście, żeby trafić coś, więc wybierz sobie rzecz, którą chcesz
Nie, nie chcę. Ej, bo ja się tak boję. Ja nie zgadnę nic. Dobra, no to ja bym chciał tą czapkę, tą
i lećmy. Którą?
Tą.
Tą czarną z napisem Gucci po prostu, tak? Tutaj Gucci.
Tak.
Dobra. W takim razie obstawiaj cenę i ile się może pomylić tutaj?
I w dolarach, tak? W dolarach cena.
W dolarach?
Czy w złotówkach, bo ja nie wiem, złotówki, tak?
No to są złotówki, złotówki, tak, w złotówkach.
Dobra, okej.
Tak. Więc oczywiście obstawiaj. Możesz się pomylić 10 czy 5%.
Ile mogę się pomylić?
Jak myślisz, Yoshi?
10.
No, dajmy mu na pierwszy ogień,
10.
10.
dajmy mu 10 na
10 pierwsze wierz mnie.
Jest.
Jeśli trafisz, to zejdzie ci do piątki, ale tylko
No.
Ej, mam...
jeśli trafisz.
No dawaj, dawaj.
1298.
No słuchaj stary, no generalnie, no nie chcę ci nic mówić, co nie?
Yoshi.
Nie mam jej?
Mhm.
Ale no nie masz jej, bo to jest jakieś 900 złotych.
No to jak to?
No, więc trochę za wysoko obstawiłeś, słuchaj.
Za wysoko dałeś.
No.
O
No, niestety tak.
9 zł?
Niestety.
4 stówy, o 4 stówy, za dużo.
Więc, dobra, więc masz kolejne rzeczy także do wyboru jakieś tutaj.
Mhm.
To ja chcę pasek.
Możesz sobie wybrać.
Nie ten brzydki jest.
Mhm.
O, tego.
Ten pasek chcesz, dobra, czyli z tymi
Ten?
Ja nie wiem
dwoma
Okej.
ile.
literkami tutaj połączonymi, dobra.
Dobra, okej, ten pasek.
Okej.
Okej, to jest ze złotem, tak? To jest złoto czy to jest srebro?
To
To jest chyba
Nie wiem.
jest złoto.
złoto, to jest złoto, to jest złoto.
Tak, to jest złoto, dobra, okej.
To w takim razie obstawy możesz się ciągle o 10% pomylić. Czyżby nic nie było?
1115.
1115.
No niestety, aczkolwiek nie trafiłeś, bo takie paski to jest rząd około 1800 zł.
O, widzisz?
Do 2000 nawet, więc no niestety,
Uuu, dużo.
Kurde, masz jeszcze szansę jakąś, stary.
ale nie idzie ci, stary, nie idzie ci, stary.
Tylko nie lataj po tych wszystkich rzeczach, stary.
A, przepraszam, ale są za mały, nie widzę tu nic.
Dawaj.
No to.
Dobra, koszulka, tak?
Uznajmy.
Dobra, czyli
No dobra, koszulka.
Koszula.
koszulka tutaj z napisem w takim razie.
Nie wiem ile. Mogę ileś się pomylić, tak?
To jest chyba wąż, czy nie wiem, chyba tak, chyba to jest jakiś wąż zapleczony.
Nie wiem, co to jest.
10%.
10% znowu.
10, a może 15?
Tak.
Nie, no czemu? Cały czas masz 10.
Dawaj, dawaj, stary.
Inni mieli po 5.
No to...
Dobra, 15 niech będzie, co?
15 dajemy ci, może byś miał szansę, no.
Dobra, 15. Pamiętaj, to nie jest koszulka ze sklepu sieciowego, takiego zwykłego.
No właśnie, to jest...
Tutaj ceny są dosyć mocne.
No.
Podpowiem ci tylko, że na pewno mniej niż poprzednie rzeczy, aczkolwiek no nie zaniżaj aż tak bardzo.
Dokładnie, to też na pewno. Dawaj, może ci się uda, 15% masz szans. Znaczy 15%, żeby trafić, no.
Dawaj, stary. Wierzę w ciebie, no.
To 890, 850.
Dobra, słuchaj, w takim razie twoja odpowiedź jest poprawna, gdyż to, tak,
Jest!
Ile?
gdyż tą koszulkę no możesz tak za właśnie 8 stówek powinąć, za 700 z kawałkiem.
O ja, dobra. Czyli 800 w takim razie płacimy za nią.
Ja chcę ją.
Ja ją w takim razie zaraz poprosimy tamten, zapłacimy za nią i zaraz będziesz już mógł na siebie zakładać i tak dalej, i tak dalej.
Żeby wzięli.
To w takim razie mamy już wszystko tutaj w pudełku. Uważaj na to, żebyś nie pobrudził kompletnie, więc dobra, w takim razie została nam ostatnia rzecz.
Masz pudełeko? Dobra.
Myślę, że tutaj muszę polecić pieniądze takie, że ohoho.
Uuu, będzie grubo.
Ale dobra, w takim razie jedziemy do salonu samochodowego.
Jazda!
I dobra, lecimy w takim razie. Okej, dobra, lecimy w takim razie.
Elu.
I teraz słuchaj, tutaj jest trochę mały wybór tych samochodów, ale no masz tutaj na przykład kłada, masz tutaj traktora, masz tego, masz
Auta.
Ale fajne.
też oczywiście tej Ferrari.
No.
No ale
No.
O,
dobra, w takim razie, stary, obstawiaj ceny. I tutaj już serio będzie 5%, stary, do trafienia.
Co 5%? Czemu 5?
No bo to są, wiesz, jakie ceny są tutaj, nawet niektóre mnie nie stać, więc jestem w stanie ich kupić, stary, ja to kredyt bym musiał tu zabrać.
No nie.
Dobra, wybierz sobie pierwszy samochód, o jakiego walczysz. Dobra, wybrałeś sobie już coś fajnego tutaj. Pamiętaj...
Ferrari fioletowe bym chciał.
Fioletowe? Ej, w
o, fiolet
O,
sumie...
najlepszy.
dobry wybór.
Ładne, ej.
To jaką cenę obstawiasz?
Dawaj, stary, ja już mam takie, więc ja wiem dokładnie, ile to kosztowało.
No, no. Ja też bym...
120 tysięcy.
No.
120 tysięcy, łów!
Uuu.
O, 150 kosztował ten samochód.
150,
Kurde,
Ja
150.
niedobrze.
cię... Więc jeszcze podejrzewam trochę więcej, bo ja kupowałem trochę słabszej wersji tuningowany, więc no to by jeszcze trochę kosztowało tutaj Więcej, bo ja też sporo wydałem na to.
No.
Ale no dobra, w takim razie masz, już nie możesz żadnego Ferrari trafić. I teraz masz jeszcze do wyboru traktor,
Dobra, okej. Kłady.
Kłady,
quad, albo jeszcze samochody na
Kład.
traktory.
zewnątrz, bo też możesz zobaczyć, bo tutaj są różne też na zewnątrz.
To zaraz zobaczymy.
No.
Ja chcę na razie kłada tutaj stąd.
No dobra, okej.
Quada? Dobra.
Kład czarny.
No.
Czarny, ten szary, dobra.
Mhm.
My też mniej więcej pamiętamy, ile to kosztowało, bo także miał
Szary.
No.
takiego... Możesz wtedy się ścigać na przykład z Mikiem tutaj na to.
15 tysięcy.
O.
Ile?
O.
15 tysięcy.
Nie.
Za mało. Kosztowało chyba 35 z tego co pamiętam, co tak?
Za mało. No,
Co?
Tak, dużo
teraz kosztuje 40.
Co?
wydaliście na mnie?
Kład za tyle?
Tak, tyle wydaliśmy, serio.
Teraz kosztuje 40.
Dobra, no i ostatnia szansa, czyli został ci już jeden rodzaj samochodu,
O Jesus.
Chodźcie na zewnątrz.
tylko wybierz sobie tutaj oczywiście.
Ja sobie kolor wybiorę.
No.
Okej.
A dobra, to chwila, ja bym chciał... No nie wiem, ten czarny tutaj, o.
Czarny, tak?
O, czarny.
Tak, no jak kład... No nie wiem, no...
Pamiętaj, że na pewno jest droższy niż quad, ale jest
No to
O
tańszy niż Ferrari.
wiem.
nie, ale to jest masakra.
No to jest logiczne, no ale jakby no nie mam pojęcia, bo kurde, jeśli kłady są tutaj takie drogie, to takie auto też powinno być drogie.
No. To co się...
No ale pamiętaj, stary, że te kłady są, one są bardzo dobre.
No.
Przed chwilą popatrz, że Miko wyprzedzał ich tym
Yoshi.
No.
samochodem wypożyczonym.
Haha.
Wiesz, jaka liczba znajduje się pomiędzy 4 a 6?
Co? Ej, czemu ty mu Co to jest w ogóle?
Ja nie!
No właśnie ja miałem
Ja nie podpowiadam!
Bo co, że Noirak, ty pracujesz w tej...
strzelać, że... Ja miałem strzelać, że 50 tysięcy właśnie, ale za mało mi trochę.
Ja... Co? Co to jest w ogóle za pomaganie?
No i co to ma znaczyć?
Ale nie no, właśnie miałem mówić, że 50 tysięcy, ale ten kład mi
Ja nie wierzę, no.
Ale to jest nie fair,
tutaj.
No ale czemu on mu
Noirak.
Co? Ale...
Ale co, to jest poprawna odpowiedź?
podpowiedział? No...
Ja...
49 730.
Ja cię, a wiesz czemu?
O, no to właśnie, no.
Ponieważ on ma słabszy silnik, bo to jest taki... Możesz go później sobie tuningować i tak dalej, ale no to jest taki podstawowa wersja stary samochodu, a quad jest dlatego taki drogi,
No, możesz u nas tuningować.
Kurde.
że on po prostu ma w sobie stary taki sprzęcior.
No ale to i tak mi, nie wiem, no. Ja miałem tą cenę strzelać, ale to było chyba niesprawiedliwe.
Ja... No dobra, ale gratulacje w takim razie, ale...
No nie, ja nie przyjmuję
Wygrane!
Ja nie...
tego, bo nie, ja idę strzelać ten traktor, bo to
Jak to nie?
Dobra, to ja przyjmuję.
jest niesprawiedliwe.
Ale nie, no stary, no co ten samochód wygrałeś?
Nie, no to jest niesprawiedliwe.
Aha.
Czuję, że to jest niesprawiedliwe.
To co, jeszcze inny wybierzesz w takim razie?
Ja wybieram inny samochód,
Jak to?
Nie.
bo to, no i jak tutaj powiedział inaczej, i to jest niesprawiedliwe.
No ale nie ma już stary innego do wyboru.
Jest traktor.
No możesz jeszcze traktor wziąć.
Traktor Dobra, to możesz traktor stary obstawić.
Ten traktor?
Traktor. Traktor będzie kosztował...
No to jest sprzęt rolniczy, ale to nie będzie, bo to ma słabszy silnik, ale to znaczy nic ci nie mówię tutaj, stary.
No.
No tutaj będzie...
No, ale pomyśl nad wszystkim.
No myślałem właśnie myślałem o
No jak ty już się nie odzywaj.
Ej.
15 tysięcy, tak szczerze, że traktor. Ale... No nie wiem, jakby... Dobra, ja bym dał...
Ja ci podpowiem tutaj, że słuchaj, są od Unii Europejskiej takie różne, <clears throat> znaczy już nic nie mówię tutaj, że trochę dofinansowania i tak dalej, więc takie rzeczy no mogą w sumie być tańsze od quadów i tak dalej.
<clears throat> No.
Okej, to daję, że 12 tysięcy.
Mhm.
Okej, uwaga. No i raz w takim razie sprawdź. To jest poprawna odpowiedź.
Nie, stop, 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 nie, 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 stój, stop, nie, nie, nie,
Gdzie tam w ogóle uciekłeś tak
No.
nie, zmieniam cenę.
daleko? Zmieniasz cenę? Dobra, jaka cena?
Na jaką?
Ostateczna już jakaś.
Słuchajcie, ile lat trzeba mieć w naszym kraju, by jeździć autem?
2.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No ile?
14.
Nie no,
Nie.
Kupcie mi auto.
serio pytam.
18.
O właśnie.
Czyli obstawiasz 18 tysięcy, tak?
Obstawiam 18 tysięcy.
Dobra, masz po możliwość 5...
Ile było procent?
Nie, no 10% może się pomylić.
10 tutaj.
10.
To daje, wiesz co? 18,5. O.
Okej, 18,5, dobra.
Okej. Jesteś pewien, to jest twoja ostateczna odpowiedź.
Ile to kosztuje, Noirak? Ja tutaj sprawdzę w takim razie.
Tak, 18,5 moja ostateczna odpowiedź.
Na pewno.
Tak.
Okej, słuchaj, ja już widzę cenę.
Dobra.
Ja już nawet wsiądę do tego
Cena to,
A więc
traktora.
Noirak może na raz. Cena to 18 999.
18 999 zł.
Yeah!
Więc ja w takim razie muszę
Widzicie? Zgadłem sam.
Ale fajny!
zapłacić 19 tysięcy.
Bez grosika.
Ja nie mogę, stary, ale będę po ogródku jeździł.
Ja cię kręcę, ja muszę zobaczyć.
To...
Ja.
Zniszczysz nam trawnik.
Jak go
No.
Dobra, raz, dwa.
zapalić, bo ja chcę nim wyjechać już stąd.
Ja tutaj już wszystko ułożę.
No.
19 tysięcy mam przygotowane.
Musimy ci zatankować najpierw, wiesz?
No i chodź, ja ci tylko zaparkuję, dam tutaj pieniążki w takim razie.
Okej.
Ja przejmę.
I lecimy. Nie, nie, nie.
Nie, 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 ja tutaj pracuję.
Proszę tylko oddaj mi oczywiście tutaj portfel potem, po tym wszystkim, bo chciałem, żebyś widział, ile tam od razu jest to wszystko widoczne.
Dobrze. Jest, zgadza się.
No i tutaj stary mega pomogło dofinansowanie z Unii Europejskiej, dlatego że oni tutaj sporo pomagają w sprzęt rolniczy.
Proszę.
A jeśli wy chcecie nam pomóc w zakupach i takich
No.
Tak, tak.
odcinkach, to koniecznie zostawiacie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Szymka.
No bo ja już chyba dzisiaj koło 25 tysięcy tutaj przewaliłem, a szczególnie na tym tutaj.
No.
No więc słuchajcie.
Musicie dużo łap zostawiać, naprawdę.
Udało się w to wszystko trafić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków takich, to oczywiście zostawcie tutaj łapkę w górę, także zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, jaki kolejny odcinek możemy nagrać. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa,
Cześć.
Cześć!
pa.
Pa!
Pa.